Wielu motywatorów w internecie krzyczy o tym, abyś stawiał sobie ogromne cele, żebyś marzył o tych wielkich willach, luksusowych samochodach i po prostu celował w gwiazdy, a nawet wyżej. Czy jest to dobre podejście? Na te pytanie odpowiem w tym materiale, więc zachęcam serdecznie do oglądania. Stwórzmy jakąś postać i niech to będzie Janek. Janek ma otyłość, Janek nie dba o swoją dietę, nie dba o swój sen, nie dba o swoje zdrowie, pracuje za minimalną i po prostu pracuje, żeby przetrwać, mieszka jeszcze z rodzicami i mamy taki obraz Janka. I teraz on słyszy, że musi sobie ustawić wielki cel zarabianie milionów złotych, jeżdżę, kupienia sobie super samochodu. Oczywiście te rozmarzania, te myślenie o tym dodaje mu energii i tak jakby go motywuje. Jednocześnie ta wizja jest tak odległa od tego, w jakim położeniu znajduje się on obecnie, że on czuje opór przed tym, żeby w ogóle zacząć. Bo wszystko, co zrobi, jest tak odległe od tego celu, że nie ma najmniejszego sensu. Że czuje, że to w ogóle nic nie zmieni. To jego aktualne działanie, takie jak chociażby posprzątanie pokoju. Więc ten nasz Janek marzy o milionach złotych, a póki co on jest w położeniu, w którym mieszka w brudnym pokoju, mieszka jeszcze z rodzicami, je cały czas pizzę i inne fast foody, tak samo walają się one po jego pokoju i ten gościu, widząc swój cel, nie ma kompletnie pojęcia, jak do niego dojść. On jest zbyt odległy dla niego. I tutaj wchodzi koncept, który usłyszałem kilka dni temu od Jordana Petersona. Powiedział on: celuj wystarczająco nisko. Bardzo ciekawe zdanie. Oznacza to ustalanie celów, które nas rozwijają, ale jednocześnie nas nie obezwładniają. Mają to być cele, które tylko nieco tyci, tyci wykraczają poza nasz aktualny stan. I tak dla Janka może to być na początku posprzątanie pokoju. Potem może to być wyeliminowanie coli ze swojej diety i zastąpienie ją kolą zero, a dalej jeszcze wodą. Tak samo potem małe zmiany w kontekście diety, małe zmiany w kontekście tego, że pójdzie on na pięciominutowy spacer, po miesiącu pójdzie na dziesięciominutowy spacer każdego dnia, aż w końcu zacznie biegać. Potem zapisze się na siłownię. Widzicie, do czego zmierzam. To są takie małe zmiany, które nie wymagają od nas nadmiernego dyskomfortu w danym momencie i te małe zmiany skumulowane dadzą nam tą dużą zmianę, która już idzie w kierunku tego ogromnego celu. I teraz, czy to oznacza, że nie powinniśmy stawiać sobie tych ogromnych celów, które nas inspirują do działania, tylko przestawać na tych małych celach? I to jest tak jak z pracą, albo ciężko, albo mądrze.
Po co wybierać? Możesz pracować i mądrze, i ciężko, i tak samo możesz sobie stawiać te dalekosiężne cele, jednocześnie rozbijając je na mniejsze cele, następnie jeszcze mniejsze, aż w końcu rozbijając je na cele dzienne, które są dla nas tylko małym przeskokiem względem aktualnego stanu. Ten koncept bardzo mi się podoba, bo jeżeli ja siedzę na sofie i przeglądam sobie YouTube'a, a nie chce mi się na przykład pozmywać naczyń, ponieważ w głowie mam, że moim teraz celem jest zarabianie stu tysięcy miesięcznie, więc po co ja mam zmywać naczynia, co to w ogóle zmieni? To zejście na ziemię i postawienie się w sytuacji tych celów, które są wystarczająco niskie, zmienia całą sytuację. Nie, nie konkuruję z tym wielkim celem, ale konkuruję z byciem nieco lepszym niż aktualnie. Bycie lepszym niż siedzenie na sofie i przeglądanie YouTube'a to jest wstanie i zaczęcie zmywać. To jest bycie lepszym. Dla wielu ludzi schylenie się po te małe cele, te małe niby nieznaczące cele w kontekście naszego wielkiego celu jest bez sensu. Po co schylać się po tak małe rzeczy, kiedy mamy tak wielki cel? Ale te małe rzeczy się kumulują, te małe rzeczy dają nam potem pewność siebie w kontekście tych większych rzeczy. Jest to wszystko stopniowe, dlatego zachęcam Cię do celowania codziennie w bycie nieco lepszą osobą. A w perspektywie czasu ten cel, który sobie wyznaczyłeś, ten dalekosiężny cel, będzie dużo łatwiejszy do zrealizowania. Jak to lubi mówić Jordan Peterson? Zacznij od posprzątania swojego pokoju, a z czasem wszystko inne zacznie się układać. I to oznacza, żebyś zaczął powoli, zaczął od tych rzeczy prozaicznych, które niby nic nie wnoszą w kontekście twojego celu, ale tak naprawdę są bardzo ważne. Z tym przesłaniem Cię zostawię. Ja nazywam się Przemek, to jest kanał Wojownik w Ogrodzie. Jest to kanał, który, któremu przyświeca filozofię rozwijania się w czasach, które tego nie wymagają. Wojownik w Ogrodzie. Ogród symbolizuje nasze czasy, piękne czasy, pełne możliwości, ale jednocześnie pełne pokus, pełne wygód, które pozwalają nam na brak rozwoju, które argumentują, że nie trzeba się rozwijać, ponieważ zaspokajamy sobie swoje potrzeby w zupełności. Tylko że bycie wojownikiem oznacza rozwój pomimo braku konieczności rozwoju i właśnie o tym jest ten kanał. Jeżeli Cię to interesuje, to zapraszam do subskrypcji, do oglądania. Jeżeli dotarłeś do tego momentu, to zostaw w komentarzu bicepsa i co? I widzimy się w kolejnym materiale.